Bateria zewnętrzna ZAAZ dwa tysiące miliamperogodzin. Wystarcza w zupełności do naładowania praktycznie każdego smartfona dostępnego na rynku, ponieważ smartfony mają od tysiąc dwieście do tysiąc sześćset miliamperogodzin pojemności, a tym urządzeniem naładujemy raz i jeszcze kawałek. Jak to, jak to dokładnie wygląda? Mamy tutaj miejsce na dwa gniazda. Jedno gniazdo jest do, do ładowania samej baterii, a drugie gniazdo jest do ładowania urządzeń zewnętrznych. Jakie urządzenia można ładować? Tak to wygląda w opakowaniu. Można ładować po kolei kamery, nawigacje samochodowe, e, iPada dwójkę, ładuję iPhone'a i piątkę, e, i czwórkę, i dwójkę, i jedynkę, urządzenia M P trzy, M P cztery, P D A i gry PlayStation, Xbox. Jak to wygląda w środku? Mamy samą baterię i mamy zestaw końcówek do praktycznie każdego urządzenia, jakie jest dostępne na rynku w tym momencie, do każdego typu telefonu, czy to będzie BlackBerry, czy to będzie L G, Samsung, czy iPhone. I ta bateria tak naprawdę jest to jedyna możliwość na to, żeby naładować, e, iPhone'a, ponieważ w iPhone'ie nie ma możliwości wymiany baterii, można korzystać za to z takiego zewnętrznego źródła. Jak to w praktyce wygląda, jak to się ładuje? Żeby naładować telefon, najpierw musimy naładować baterię. Ładowanie baterii jest stosunkowo proste. Potrzebujemy końcówkę, która jest w zestawie. Wpinamy ją tutaj. Wpinamy ją teraz tutaj. I teraz potrzebujemy czegoś, co nam da, da nam prąd przez końcówkę U S B. To może być na przykład laptop. Wpinam do laptopa.
I w tym momencie świeci się na czerwono. Kiedy świeci się na czerwono, to znaczy, że się ładuje. Okres ładowania tej baterii to jest około dwóch godzin, czyli tak mniej więcej normalnego telefonu. W momencie, kiedy bateria jest naładowana na pełno, ta czerwona lampka zmienia kolor na niebieską. Jak teraz oddajemy prąd? Prąd oddajemy stosunkowo prosto. Po prostu zamieniamy końcówkę. Tak. I tą końcówkę teraz możemy na przykład użyć do Kindla. Albo jeśli chcemy załadować iPhone'a, zmieniam końcówkę na końcówkę do iPhone'a. Spróbuję tutaj ostrość. Potrzebujemy teraz iPhone'a. Wkładam końcówkę i proszę bardzo. Mamy. On co prawda pokazuje, że ten kabel nie ma certyfikatu, ale to nie ma znaczenia, ponieważ tutaj, może tak pokażę, żeby dokładnie było widać, tu jest pokazane, że ładowanie się odbywa. Tak samo można naładować iPoda. Ta końcówka idealnie nadaje się do ładowania iPhone'a czwórki, trójki, dwójki, jedynki, ale do iPoda niekoniecznie, ponieważ ona nie jest tak długa. Ale iPoda można naładować, jak będziesz korzystał ze swojej własnej końcówki. To jest też prosta sprawa, wystarczy tylko zamienić i już można działać. Pozostałe końcówki, jakie tutaj są w pudełku, to są końcówki do L G, do, do Samsungów, do, do kamer. Jeśli jedziesz w dłuższą podróż, zabierasz ze sobą dwie takie bateryjki i jeśli nawet intensywnie korzystasz z telefonu, nawet na kilkudniową podróż możesz się obyć bez prądu. Szczególnie to Ci się przyda w samolocie, w pociągu, w takich miejscach, gdzie nie ma dostępu do energii, a może po prostu idziesz na plażę i chcesz na plaży pooglądać filmy, albo w pociągu chcesz obejrzeć film. Normalnie telefon długo na tym nie wytrzyma, a mając to urządzenie jesteś bezpieczny. W górach. Coś wspaniałego.